Moi kochani, powracam. Teraz jesteśmy tak naprawdę w samym środku Starego Miasta. Teraz pokazuję Wam to są bardzo charakterystyczne, takie bardzo wąskie uliczki dla Starego Miasta. A przy okazji, jak już jesteśmy na Starym Mieście, opowiem Wam trochę o historii Zadaru. Więc Zadar został opanowany przez Rzymian i został nazwany, został kolonią i został nazwany Ladera. Potem to były rządy weneckie w Zadarze, potem rządy austriackie, potem znowu rządy włoskie, a do 1943 roku, gdzie Zadar został zbombardowany w trakcie II wojny światowej przez Niemców. Chwilę Zadarem rządziły Niemcy. No, a teraz to jak sami wiemy, to jest miasto chorwackie, które liczy sobie 70 tysięcy osób. Dokładnie to 71 tysięcy. Natomiast to nie jest zbytnio aktualne, dlatego że badania populacji miały miejsce w 2011 roku, czyli to było jakieś 11 lat temu, więc to na pewno nie jest aktualna informacja. Znajdujemy się na Starym Mieście. Zobaczcie, że oddalę kamerę. Tutaj mamy główny kościół, taką katedrę. Sami widzicie, bardzo tutaj dużo różnych atrakcji do kupienia. Mamy takie strzałki, które można wystrzelić do góry. Mamy balony. Tu pani sprzedaje jakieś drzewka. Tu pan przebrany za Jacka Sparrowa lata z Arą. Więc dużo się dzieje. Więc dobra, będę już kończył ten filmik. A usłyszymy się już w restauracji, w której zaraz jemy. Cześć!